Siemanko. D J I Mini trzy to uboższa wersja D J I Mini trzy Pro. Skoro uboższa, to czego jej brakuje? Co potrafi i dla kogo jest przeznaczona? Recenzja D J I Mini trzy Pro jest już na kanale, więc zachęcam do obejrzenia. A teraz zaczynamy. Sprzęt do testów i nagrań dostałem od D J I Polska, za co bardzo dziękuję. A linki do najkorzystniejszych aukcji, które udało mi się znaleźć, zostawiam w opisie do tego filmu. Zestaw, który otrzymałem do testów, to zestaw Fly More Combo. Jest to fajny zestaw i zawsze polecam kupować zestawy Fly More Combo, bo z czasem będziemy chcieli więcej latać, a jedna bateria, która przychodzi w podstawowym zestawie, skutecznie tą frajdę ogranicza. Na początku stwierdziłem, że D J I Mini trzy to uboższa wersja trójki Pro. Zatem jaka jest jej specyfikacja? Waga poniżej dwustu czterdziestu dziewięciu gramów. Ale czas lotu, dzięki temu, że nie ma czujników i tych dodatkowych opcji, jest deklarowany przez producenta dłuższy. Maksymalnie na podstawowej baterii jest to trzydzieści osiem minut, ale realnie musimy patrzeć, że jest to jakieś trzydzieści trzy trzydzieści cztery minuty. Natomiast z baterią o zwiększonej pojemności jest to oszałamiające pięćdziesiąt jeden minut. Kamera mogłoby się wydawać, że jest ta sama. I faktycznie jest. czterdzieści osiem megapikseli, można też robić zdjęcia dwunastomegapikselowe i wchodzimy już tutaj w kwestię łączenia pikseli, czyli quad pixel, gdzie z czterech pojedynczych robi się jeden większy, wtedy obrazek jest jaśniejszy. Jest to przydatne szczególnie w gorszych warunkach oświetleniowych, ale w tych nie musimy się martwić, bo tak samo jak w trójce Pro, przysłona wynosi jeden przecinek siedem, co jest świetnym wynikiem w tak małym dronie. Dodatkowo tą kamerę możemy przestawić z poziomu do pionu, co jest super, jeśli tworzymy jakiekolwiek treści na nasze social media. I ja wiem, wiele osób stwierdzi, że z normalnego filmu też można uzyskać pionowy. Oczywiście, że tak. Tylko że wtedy nie korzystamy z pełnego obrazka, a tylko z jego wycinku. Tutaj przy włączeniu trybu pionowego korzystamy z całej powierzchni matrycy i dzięki temu możemy mieć czterdziestoośmiomegapikselowe pionowe zdjęcia albo filmy pionowe w cztery K. Dodatkowo konstrukcja samego drona i gimbala pozwala nam odchylić kamerę nie tylko do dołu jak wcześniej, ale również wysoko do góry i jest to osiemdziesiąt stopni przechyłu. Tak jak wspomniałem, filmy cztery K do trzydziestu klatek, Full H D do sześćdziesięciu klatek. Mamy też tutaj tryb H D R, czyli High Dynamic Range i w momentach, gdy będziemy mieć zbyt jasne niebo i zbyt ciemne podłoże, tryb H D R wyrówna sobie różnicę i będziemy mieć ładny, gotowy obrazek z drona. Format, w którym możemy nagrywać, to tylko M P cztery, I kodek, na którym będziemy operować, to H dwa sześć cztery, a bitrate wynosi zaledwie sto megabitów na sekundę. Jeśli chodzi o zdjęcia, no to klasyka, mamy J P G oraz rawy. Rawy, tłumaczę dla tych, którzy nie wiedzą, to są pliki, które mają dużo więcej informacji. Dzięki temu później w programie do edycji zdjęć takim jak Lightroom, Photoshop czy jakikolwiek inny, mamy więcej możliwości i możemy bardziej ingerować w to zdjęcie. Tryby autonomiczne. Tak, ten dron też ma tryby autonomiczne, co prawda jest ich dużo mniej niż w trójce Pro i są to tryby Quickshot, czyli dron wykonuje pewne ujęcie, a później wraca do pozycji wyjściowej. Mamy tutaj drone, czyli odlot drona od nas. Mamy też rocket, czyli wystrzał kamery do góry. Mamy też circle, okrążenie nas. Helix, który jest bardzo fajny moim zdaniem. Dron leci po spirali, oddalając się od nas, ale też wznosi się, więc finalnie ukazuje nas z bardzo fajnym widokiem. I na końcu mamy boomerang. Są też zdjęcia panoramiczne oraz ujęcia trzysta sześćdziesiąt. Teraz transmisja. W Mini trzy mamy O S dwa, czyli OcuSync dwa i pozwala ona na około dziesięć kilometrów zasięgu. Natomiast no tu nie chodzi o zasięg, bo pamiętajcie, latamy w zasięgu wzroku. Bardziej chodzi o stabilność połączenia i to połączenie nawet w mieście, czyli mocno zurbanizowanym miejscu, jest dosyć stabilne. A jeśli stracicie zasięg, to o pozycję drona dbają trzy systemy: G P S, Galileo i GLONASS. Jeśli chodzi o kontroler, to ja akurat dostałem D J I R C z ekranem, jest to bardzo fajna wersja i mówiłem o niej w recenzji D J I Mini trzy Pro, więc zachęcam do obejrzenia. Zanim przejdę do podsumowania i powiem, dla kogo jest ten dron, to mam do Was małą prośbę. Mój kanał zbliża się już do tysiąca subskrypcji. Jeśli podoba Wam się ten film oraz sposób, w jaki przedstawiam technologię, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz rozważenia pozostawienia subskrypcji i włączenia dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych filmów. Zatem dla kogo jest ten dron i czy warto? Oczywiście, że warto. Jest to bardzo dobry dron z dobrymi parametrami za dosyć rozsądne jeszcze pieniądze. Co prawda jest trochę uboższy od wersji Pro, bo nie posiada czujników, trybu śledzenia oraz niektórych funkcji autonomicznych. Natomiast robi ładne zdjęcia i filmy, więc dla osób, które poszukują drona do okazjonalnego porobienia zdjęć, nagrania filmów z wakacji albo po prostu do frajdy, będzie super. Jeśli macie dodatkowe pytania odnośnie tego drona, to jak zawsze piszcie je na dole w komentarzach. Z mojej strony to wszystko, dzięki za oglądanie i do następnego.